Witamy w tym szczególnym momencie porannej modlitwy, gdzie szukamy pomocy i obecności Jezusa w naszym życiu. Zanim zaczniemy, zastanówmy się nad fragmentem Pisma Świętego, który nas inspiruje. W Ewangelii według świętego Jana, rozdział drugi, wers piąty, podczas wesela w Kanie Galilejskiej Maria mówi: Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. To proste zdanie przypomina nam o znaczeniu podążania za naukami Jezusa i szukania Jego wskazówek we wszystkich aspektach naszego życia. Jezu, budząc się do tego nowego dnia, skierowujemy nasze serca i umysły ku Tobie. Jesteś naszym światłem, naszą siłą i naszą nadzieją. Prosimy, abyś przyszedł nam z pomocą w każdym momencie tej rozpoczynającej się podróży. Panie, dziękujemy za przykład wiary i posłuszeństwa, który nam dałeś przez Maryję. Módlmy się, abyśmy, podobnie jak ona, mogli powiedzieć tak Twojej woli w naszym życiu, w pełnym zaufaniu do Twoich planów dla nas. Chryste, nasze życie często jest naznaczone wyzwaniami i niepewnościami. Prosimy o Twoją pomoc w pokonywaniu każdej przeszkody z odwagą i wiarą. Niech Twoja obecność nas umacnia i prowadzi w każdej decyzji, którą podejmiemy dzisiaj. Jezu, podobnie jak byłeś obecny na weselu w Kanie, zamieniając wodę w wino, prosimy Cię, abyś zamienił nasze słabości w siły. Niech Twoja moc przemienia nasze życie, odnawiając nas w każdej chwili. Panie, w tym momencie wstawiamy się za naszymi rodzinami. Podobnie jak dbałeś o swoją matkę, Maryję, prosimy Cię, abyś chronił i błogosławił naszych najbliższych. Niech Twoja miłość będzie fundamentem naszych domów i relacji. Chryste, w Tobie znajdujemy doskonały przykład miłości i współczucia. Pomóż nam odzwierciedlać tę miłość w naszych interakcjach z innymi dzisiaj. Niech staniemy się narzędziami Twojego pokoju i dobroci na świecie. Jezu, prosimy o Twoje wskazanie w naszej pracy i codziennych obowiązkach. Niech wykonujemy nasze zadania z doskonałością, jako akt oddania Tobie czci. Błogosław naszą pracę rąk i umysłów. Panie, podobnie jak Maria zachowywała wszystkie rzeczy w swoim sercu, naucz nas cenić i rozważać Twoje słowo. Niech Twoje nauki będą lampą dla naszych stóp i światłem dla naszej drogi w ciągu tego dnia. Chryste, prosimy za tych, którzy przeżywają trudności w tym momencie. Niech Twoja pocieszająca obecność dotrze do strapionych serc, przynosząc nadzieję tym, którzy są w desperacji i uzdrowienie tym, którzy są chorzy. Jezu, dziękujemy za wstawiennictwo Maryi i wszystkich świętych, którzy poszli przed nami w wierze. Niech ich przykłady oddania i miłości do Ciebie inspirują nas do życia życiem świętości i służby. Panie, w świecie często naznaczonym podziałem i konfliktem, prosimy Cię, abyś pomógł nam być agentami jedności i pojednania. Niech Twoja miłość przekracza bariery, które nas dzielą od siebie nawzajem.
Christo, w tym porannym modlitewnym momencie odnawiamy nasze zaufanie do Ciebie. Pomóż nam rozpocząć ten dzień z sercem pełnym wdzięczności i oczekiwania na to, co uczynisz w naszym życiu. Jezu, prosimy o mądrość, aby rozpoznać Twoją wolę w każdej sytuacji, z którą będziemy się dziś spotykać. Chcemy być jak Maria, czujni na Twój głos i gotowi do podążania za Twoimi wskazówkami. Panie, wstawiamy się za liderami naszych społeczności i narodów. Obdarz ich mądrością i współczuciem, aby mogli prowadzić sprawiedliwie i miłosiernie, podążając za Twoim przykładem służebnego przywództwa. Christo, prosimy Cię, abyś pomógł nam pielęgnować ducha pokory i służby. Chcemy być jak Maria w swojej wizycie u Elżbiety, gotowi służyć innym z miłością i oddaniem. Jezu, w chwilach pokusy i słabości przyjdź nam z pomocą. Wzmocnij nas, abyśmy mogli się oprzeć złu i zawsze wybierać drogę prawości i prawdy. Panie, prosimy o Twoją ochronę nad naszymi umysłami i sercami. Strzeż nas przed negatywnymi myślami i szkodliwymi wpływami. Niech Twojego pokoju, który przewyższa wszelkie pojęcie, zapanuje w naszym wnętrzu. Christo, pomóż nam dostrzec okazję do służby, które stawiasz nam na drodze dzisiaj. Chcemy być Twoimi rękami i nogami na tym świecie, niosąc Twoją miłość i współczucie tym, którzy najbardziej tego potrzebują. Jezu, tak jak byłeś obecny z Marią i uczniami w wieczerniku, prosimy, abyś zesłał na nas Twego Ducha Świętego. Niech zostaniemy napełnieni Twoją mądrością, odwagą i miłością, aby stawić czoła wyzwaniom tego dnia. Panie, prosimy za tymi, którzy Cię jeszcze nie znają. Użyj nas jako narzędzi, abyśmy mogli dzielić się Twoją miłością i Twoim przesłaniem zbawienia z tymi, którzy przekroczą naszą drogę dzisiaj. Christo, w Tobie znajdujemy naszą prawdziwą tożsamość i cel. Pomóż nam żyć ten dzień z świadomością, że jesteśmy Twoimi umiłowanymi dziećmi, powołanymi do szczególnej misji na tym świecie. Jezu, dziękujemy Ci za Twoją stałą obecność w naszym życiu. Chcemy, jak Maria, zachować i rozważać wszystkie Twoje słowa i czyny w naszych sercach, rosnąc każdego dnia w wiedzy i miłości do Ciebie. Panie, kończąc tę poranną modlitwę, odnawiamy nasze zaufanie do Twojej miłości i opatrzności. Niech każdy nasz krok dzisiaj będzie prowadzony przez Ciebie, a pod koniec tego dnia możemy wrócić do Ciebie z wdzięcznością za Twoją wierność. Christo, tak jak Maria stała u stóp krzyża, daj nam siłę, abyśmy pozostali wierni Tobie w każdej chwili, zwłaszcza w najtrudniejszych. Niech nasza wiara będzie niezachwiana, a nasza miłość do Ciebie wzrasta każdego dnia. Jezu, dziękujemy Ci za ten moment modlitwy i za Twoją stałą pomoc w naszym życiu.
Niech Twoja obecność towarzyszy nam przez cały ten dzień, prowadząc nas, chroniąc nas i inspirując nas do życia dla Twojej chwały. Przypominamy wszystkim, którzy modlą się, że na ekranie dostępne są jeszcze dwie modlitwy do wyboru. Nie zapomnijcie zapisać się na nasz kanał, aby otrzymywać więcej inspirujących treści, które pomagają nam umacniać naszą wiarę i naszą relację z Jezusem. Niech błogosławieństwo Wszechmogącego Boga, Ojca, Syna i Ducha Świętego zstąpi na każdego z Was i pozostanie na zawsze. Niech wstawiennictwo Maryi, Matki Jezusa, towarzyszy Wam przez cały ten dzień. Niech pokój Chrystusa zapanuje w Waszych sercach. Amen.